Dzisiejsze spotkanie z Beniaminkiem, czy może Pani powiedzieć coś o tym Beniaminku, jak grało się dzisiaj przeciwko Cracovii?
Mecz nie był, nie był łatwy dla nas. Przyjechałyśmy tutaj, spodziewałyśmy się, że, że będzie to mecz walki. My też nie stoimy zbyt dobrze, bo ostatnio nam, nam coś nie idzie i na razie same porażki, także bardzo się cieszymy z tego zwycięstwa. No, Beniaminek bardzo mocno nam się tutaj postawił i do, tam do pięćdziesiątej minuty bodajże był mecz, można powiedzieć, na styku. Prowadziłyśmy dwoma, trzema trafieniami. No ale w końcówce już wzięliśmy sprawę w swoje ręce i, i to my się cieszyłyśmy ze zwycięstwa.
No właśnie, były takie dwa momenty, gdzie Cracovia doszła was w zasadzie na dwa punkty. Czy to była dobra gra Cracovii, czy to była wasza dekoncentracja?
Ciężko powiedzieć i pewnie jedno i drugie.
Mhm.
Troszeczkę naszej dekoncentracji, ale też yy, wiedzieliśmy, widziałam, że Cracovia też yy, bardzo jej zależało na tym, żeby dzisiaj tutaj powalczyć, urwać jakieś punkty. Pewnie nasz, troszeczkę naszej dekoncentracji, ale też yy, wydaje mi się, że i dobra gra Cracovii.
Mhm. Jakie plany Karkonosze mają na ten sezon?
Yy, generalnie grać dobrze i wygrywać. Troszeczkę mieliśmy pecha na początku sezonu, bo wypadły nam z zespołu dwie podstawowe zawodniczki rozgrywające, które miały właściwie decydować o sile tego zespołu. No i tak na razie to troszeczkę się odbijamy od ściany i tutaj walczymy, walczymy, ale jeszcze jest dużo czasu, dużo meczów przed nami i myślę, że będzie, nasza gra będzie wyglądać dużo lepiej.
Mhm. Jestem jeszcze ciekaw wrażeń Pani z hali tutaj Cracovii, ponieważ no jest to nowy obiekt. Pani grała na najważniejszych halach piłki ręcznej w tym kraju. Chciałem spytać w tym kontekście, jak Pani ocenia ten obiekt?
Bardzo mi się ta hala podoba. Ona jest bardzo taka przytulna, nie jest dużo trybun, łatwo tą halę zapełnić. I wydaje mi się, jak przyjdzie tutaj komplet kibiców, to może być naprawdę fajna atmosfera. I ogólnie hala mi się bardzo podoba i cały obiekt mi się bardzo podoba i naprawdę. I jeszcze w bardzo, w bardzo ładnym miejscu jest położona ta hala.
Okej. Tak, przy krakowskich górach.
Naprawdę.
Serdecznie Pani dziękujemy za te parę minut, które poświęciła nam Pani i do zobaczenia, miejmy nadzieję, w przyszłym sezonie w Krakowie.
Nie ma za co. <laughs> Do, do widzenia i zapraszam do Jeleniej Góry.
Dziękuję pięknie.